Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Silnik pięć V Z F E jest częścią linii jednostek napędowych V Z, które są produkowane dla samochodów Toyota. Silnik jest przedstawicielem starej generacji, ponieważ jego produkcja rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku i zakończyła w dwa tysiące czwartym roku. Charakterystyka i cechy silników. Kolejny silnik do terenowych modeli Toyoty pojawił się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku i został opracowany na bazie trzy V Z E. Blok cylindrów ma konfigurację V sześć na sześćdziesięciostopniowym pochyleniu otrzymanym z trzy V Z. Zwiększono jednak średnicę cylindrów z osiemdziesiąt siedem i pół milimetra do dziewięćdziesiąt trzy i pół milimetra i umieszczono w nich nowe tłoki o stopniu sprężania dziewięć przecinek sześć. Pozwoliło to osiągnąć pojemność roboczą trzy przecinek cztery litra. Silnik Toyota pięć V Z F E. Zamiast głowic cylindrów z jednym wałkiem, w pięć V Z zastosowano bardziej nowoczesne głowice z dwoma wałkami rozrządu. Są one podobne do tych stosowanych w trzy V Z F E, ale mają pewne modyfikacje. Wałki rozrządu w silniku pięć V Z są bardziej przesunięte w dół niż w jego trzylitrowym poprzedniku. Warto również zauważyć, że pasek rozrządu został wymieniony na bardziej niezawodny. W pięć V Z zastosowano chłodnicę oleju i zmodyfikowano wentylator chłodzący. Kolektor dolotowy został wydłużony w stosunku do trzy V Z, aby poprawić osiągi przy niskich prędkościach obrotowych. Nie zastosowano systemu modyfikacji długości A C I S. Zoptymalizowano kolektor wydechowy, nieznacznie zmodyfikowano układ zapłonowy i zastosowano stopniowy wtrysk paliwa, jak w jeden M Z. Dla pięć V Z F firma T R D wyprodukowała zestawy kompresorów, które pozwoliły zwiększyć moc tych silników do dwieście czterdzieści pięć kilometrów, a moment obrotowy do trzysta sześćdziesiąt newtonmetrów. Rozważmy główne cechy techniczne pięć V Z F. Nazwa, charakterystyka, producent Toyota Motor Manufacturing Alabama, lata produkcji tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć do dwa tysiące cztery, marka silnika pięć V Z F, pojemność skokowa cztery przecinek siedem litra, trzy tysiące trzysta siedemdziesiąt osiem centymetrów sześciennych.
Moc sto dziewięćdziesiąt kilometrów, moment obrotowy dwieście dziewięćdziesiąt osiem przecinek trzy tysiące sześćset, średnica cylindra dziewięćdziesiąt cztery milimetry, liczba cylindrów sześć, liczba zaworów dwadzieścia cztery, zużycie paliwa czternaście przecinek zero litrów na sto kilometrów w trybie mieszanym, olej silnikowy zero W trzydzieści pięć W trzydzieści pięć W czterdzieści dziesięć W trzydzieści dziesięć W czterdzieści, zasoby trzysta plus tysiąc kilometrów. Zastosowanie Toyota cztery Runner, Toyota Land Cruiser Prado, Toyota Tacoma, Toyota Tundra, Toyota T sto, Toyota Granvia Gaz trzy tysiące sto jedenaście Volga. Konserwacja. Konserwacja silników pięć V Z F nie różni się od ich odpowiedników z serii V Z. Silniki są serwisowane co piętnaście tysięcy kilometrów. Zalecana konserwacja powinna być przeprowadzana co dziesięć tysięcy kilometrów. Podsumowanie. Silnik pięć V Z F to dość niezawodne, mocne i wysokiej jakości silniki. Wszystkie mają wysoką ocenę i szacunek kierowców, ekspertów. Konserwacja jednostki napędowej może być przeprowadzana niezależnie. Jeśli chodzi o naprawę, zaleca się skontaktowanie się ze stacją serwisową.